Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem HeroStachu, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grali w Minecrafta z moim kolegą, czyli ze Stachu Miko. Stachu Miko.
Siemaneczko!
Tak, ze Stachu Miko i dzisiaj będziemy sobie grali. Jak widzicie, wybudowaliśmy, tutaj była tylko farma, ale teraz powstał biały dom z ochroniarzami, VIP-ami i powstał też domek Mikiego i oczywiście Stachu Miko. To jest ogólnie mój dom, bo ja jestem prezydentem na pewną chwilę, a ty jesteś moim sługą, któremu płacę no dosyć sporo. No dobra, i tu jest jego dom, jakby
Jeszcze są tam. O kurde, sorry, sorry, przypadek.
ja cię utrzymuję, człowieku. <laughs> I dałem ci łubu dubu.
No, patrzcie na łuk, jak się nazywa. Tu. Uj.
No, miecz też łubu dubu i łuk łubu dubu.
Ej, panda!
No.
Idź spać.
A, dobra, idę na wyrok.
Czemu mi zniszczyłeś blok złota?
Ja ci nie zniszczyłem, to był ten, mój brat.
No.
Ej, ja muszę jechać do Nubowic, bo tam mam łóżko.
O, ja też tam mam łóżko. Ale ten twój brat jest na serwerze.
Dobra, Antek, wywalaj z serwera.
Wywalaj!
Antek, wyjdź z serwera, bo nie możemy pójść spać. Ej, ale że ja się do niego drze na odcinku.
Wyjdź.
O, ty kurde, ja wiem, dlaczego tego nie było widać. Bo ja tutaj mam nagrywanie. Wyjdź z serwera. <laughs> Co ty mu piszesz na czacie? Nie!
Nie, no to...
Przepraszam, ja to chciałem... Dobra.
Ferrari uciekło!
Co?
Ferrari mi zabrał, no nie wierzę.
Ale ja nie mam twojego Ferrari, ja mam tylko jedno.
Ty masz swoje Lambo?
No ja mam Lambo tylko.
Dobra, ja go wydikuję go po prostu. Gdzieś są potwory.
Wiesz, on lata na cheatach, więc ja mu nie ufał. Dobra, tu jest mój domek. Tu jest domek mój.
Tak, ale gdzieś są potwory.
Nie możesz teraz odpoczywać, bo w pobliżu są potwory.
No super. Dobra, to może chodź do mojego domu gdzieś.
Dobra.
Do mojego starego.
Poczekaj, założę tylko elytrę.
Widzowie, piszcie w komentarzach, że to miasto jest słabiutkie. Nasze jest lepsze.
Tak.
O kurde.
No co prawda ma tylko kilka budynków, ale my się rozbudujemy.
My się tak rozbudujemy.
Bo w kupie siła!
Już nawet, już chyba, ej, chyba teraz więcej osób gra na naszym, w naszej wiosce niż w
Nie, nie, nie ma tam. Ale właśnie Alexa, tego admina serwera, to grają właśnie jego koledzy w tym XP.
Ale ich nie jest tak aż dużo. Chyba grają z dwa. Jezus Maria, nie umiem używać elytry. Gdzie ty jesteś?
Ja idę do swojego domu.
Idę do Mikołaja domu. Poczekaj, ja muszę gdzieś tu muszę rozpędzić się.
No.
Bo z elytrą to nie jest tak łatwo.
To jest łatwo. Po prostu klikasz spacja i fajerwerka.
No ale no właśnie robię tak.
Ale szybko dwa razy w spację.
O dobra, <laughs> działa.
Ale śmierć w moim domu.
Okej, gdzie ty jesteś? A gdzie jest twój dom?
On jest cały w ognisku jakby co.
A gdzie jest twój dom?
O ten tutaj gdzieś widziałeś, ten wiesz.
A dobra, wiem. To twój ten, co został zbombardowany.
No.
Dobra.
Kurde, nic nie widać. Ale przyjemny prank, naprawdę. Nie miałem świeżego powietrza tak, tak dawno.
Oni mi tak... <laughs> Jezus Maria!
Łóżka mi tu zniszczyli, trzeba iść poszukać innego miejsca.
Ej, niszcz to! Niszcz to! Niszcz to!
Ale tam nie ma łóżek, bo mi zniszczyli.
Ej, dostałem już 22 węgiele z drzewna. Został zabity przez...
A tam jest potem! Aha! Zginął.
Zabiłem zombiaka z łubu-dubu.
Łubu dubu.
Łubu-dubu.
Łubu dubu zrobisz łubu. Co? Nie, nie.
Kurde!
No też szaku. Zdenerwowałem się.
Kasztany mnie gonią. Dobra, to dawaj do hotelu Alexa.
Alexa, hotele zawsze jest... A widzę cię, a nie, to szaf, pomyliłem się z szafą.
<laughs> O ty, o dobra, mogę spać.
Dobra, weź, powiem. Wykikuj tego, czekaj. Dobra, robię do niego FBI przez szybę. Cześć.
Dobra, wywal go z serwera, okej?
Dobra, zaraz.
Ale nie dawaj mu bana, tylko wywal go z serwera. Bo on mi chyba nie słyszy, co się do niego...
A jakby co, to jest dzień, jakby co.
A dobra.
Odszedłem od komputera. Ej, no gdzie ja idę? Kurde, gdzie ja jestem?
Dobra, ja będę musiał sobie zrobić elytrę, trzeba będzie iść do endu i robić, no nie.
Ale to musimy sza zabić, żeby naprawić elytrę. Bo sza mają te fantomę.
Jest problem, że ja nie mam elitry.
A ty w ogóle nie masz elitry, to trzeba iść...
Będę musiał pójść do endu.
No. Dobra, to po prostu daj spokój. Na razie wytrzymasz, przecież masz Lambo i możesz pojechać do...
Bad bitch na co wygląda jak Lambo. Nie no, jakoś tak by poleciało.
<laughs> Dobra. Dobra, idziemy do... Ja idę do...
Barack Obama, nie w stylu minusy.
Ej, ja mam torta w domu. Ej, ja idę na wycieczkę ten... Ja idę na wycieczkę łódką. Normalnie...
A, łódko, ale widział, jaki mamy ocean.
Normalnie jak miliarder. Normalnie jak miliarder lecę.
O kurde, wracam się.
Jaka powódź! Ej, gościu, przecież tu się można zatopić. Ej, nie mogę wyjeżdżać. Ej, nie wyjeżdżam. Nie wyjeżdżaj za ten płot, który zrobiłem. Musimy go zrobić jeszcze większego, tylko muszę więcej dirta mieć.
O, cześć! Ja właśnie kupiłem swój nowy jacht, widzisz? O kurde.
Ej, to jest nasz jacht. Ale kupimy sobie o wiele lepszy, bo to jest tylko łódeczka.
No właśnie, ja zbuduję nam taki jacht.
No, ja też ci trochę pomogę.
Patrz, wędkarz!
Zbudujemy...
Wędkarz, łowimy ryby. Ej, panda, masz bambusa! Nie no, to trzcina cukrowa.
No człowieku, ja tutaj na przejazdeczkę idę na plażykę.
Proszę,
Ja idę się opalać na plaży.
A ja se pokąpię się w bajorku.
O, opuścił grę na razie. Dobra, ja się opalam. Opalam się.
Patrz, jakim jestem surfiniem. Ty się nadal opalasz, panda?
Co?
Ty się nadal opalasz, panda?
Nie rozumiem.
A, ty na jachcie jesteś. Ja pływam sobie.
To jest łódka, a nie jacht, człowieku. Kiedy ty to zrozumiesz?
W następnym odcinku będzie już jacht, widzowie.
No może. Może w budowie będzie.
No tak.
Bo tak szczerze, dzisiaj to mi się nie chce tego budować. Znaczy mi się...
Możliwe, że nawet nagramy, jak budujemy panda, co nie?
No może, ale no wiecie, no.
Możliwe, że też będzie właśnie Mikołaj Kowalczyk. Ten wiecie, ten święty Mikołaj.
O ten, co jest przed ich chałupą.
O, pokażę wam właśnie, patrzcie.
No, ten kasztan.
O, ten święty Mikołaj. Niby to pan po latach chodzi i krawa się. A tu patrzcie, ja jestem taki bogaty. Mi właśnie to ten pan daje takie zaliczki. Jeszcze?
O kurde. Creepera ustrzeliłem na ślepo.
Wow!
Ej, no co do mnie strzelasz?
A też tamtego wybiłeś grubego? O kurde, pacnąłem siebie!
Serio?
Zniszczył się! Ej, zniszczyłem się!
Patrz.
Ej, patrz, panda, panda!
O, jestem Mikołaj Kowalczyk. O!
A ja mam pierwszą głowę niż zwykle.
Jestem Mikołaj Kowalczyk. O, cześć, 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 jestem Mikołaj Kowalczyk. O!
Dobra, cały czas wychodzi z serwera.
Ty masz większy łeb, jesteś mądrzejszy.
Mam więcej IQ od ciebie, święty Mikołaju.
Nie, ja tyle samo mam, bo taki sam mam łeb. <laughs> To jest, kurde, łeb jak sklep.
Bo jak sklep idziemy do... Ej, w ogóle widzowie! Mówiłem przed odcinkiem, że ale co do pan.
KPW, KPW, KPW. Kurde.
Ej, panda, chodź, pokażesz wideo, co mi ten kupiłeś w sklepie, chodź.
No, tak naprawdę to byłem w neterze i znaleźć ten 6 drewna. <laughs>
Patrzcie, ja mam iPhone'a 14 Pro, zobaczcie sobie, patrz.
Ja idę po swojego i oglądamy TikToka normalnie, albo gramy w Brawl Stars.
Brawl Stars Kidos. Dobra, Brawl Stars.
Nie wiem.
Patrz, ja mam takiego iPhone'a, znaczy, no tak. Nie.
Jezus Maria, przecież tu są dwa zombiaki.
Kurde, ja miałem cię rozwalać, Walduś.
Poczekaj, ja bym je O kurde.
A nikim Walduś Minecraft.
Okej, dobra.
Lekkie problemy z telefonem.
Dobra, dobra. Nie! Wywaliłem swoją siekierkę!
Widzę!
Wywaliłem swoją siekierkę przez okno.
Na ratunek 112. Gdzie moja siekiera?
Dobry. To jasne. Wiesz, ja ogólnie mam na imię Stasiek, tak jak Panda, bo Panda ma też na imię Stasiek, prawda, Panda?
Nie. No.
No.
XD. Co za zbieg okoliczności.
Ogólnie jestem dłużej na tym serwerze niż Panda. Mam to
No, to ja się dopiero dowiedziałem, wiecie, no to tak z miesiąc temu, 2 miesiące temu. No dosyć.
Tak.
Ej, a wiesz, co ja mam w Enderchestie? Patrzcie, co ja mam. Patrzcie, co ja mam w Enderchestie, co nie? A on nie wie, co jest w tym skarbcu. I może w tym odcinku mu pokażę, ale musicie oglądać do końca. Pokażę mu na końcu odcinka.
Ale mi pokażesz coś?
No tak, taką jedną bogatą rzecz. Tylko nie jedz mi torta. Oglądam.
Ja chcę tort!
Nie! <laughs>
Nie wiem, mam brzuch jak gorszy niż Shrek, więc się nie naszę.
Ja oglądam TikToka.
TikToka?
<laughs>
Oddawaj iPhone'a, ej, złodzieju! Na policję jadę, chociaż jestem ja policję.
Ej, ty sami.
Ej, dałeś mi zwykłe drzwi.
No bo jak się je postawi, to one się zmieniają. Musisz sobie je nazwać.
O, ty oszuście.
No nie, ja nie mam twojego iPhone'a, ja mam tylko swojego.
Obraziłem się na ciebie. <laughs> Zniszczył mi iPhone'a.
Trzymaj koksa.
Jestem szczęśliwy, bo zobaczyłem Pandę. Polecam, subskrybujcie.
Chłop, co poleciał. Aaa!
Polecam, trafiłem go w headshota.
Kurde, no psujesz pole!
Teraz jak trafię w tego creepera, co go goni, to zostawiacie lajka i subskrypcję.
Aaa! Creeper!
Trafiłem go! Aha. Zostawiacie lajka i subskrypcję, bo właśnie ten. Trafiłem w creepera. No ale niestety wybuchł dom. Dobra, pomogę ci to odnawiać. Czekaj, zobaczę na swoim tym, jak się to robi. A bla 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 bla, bla, TikTok właśnie działa, bo wywaliło mi neta. Super.
Ale jakby...
Dobra, ja idę do tych beznadziejnego miasta, bo mi się tak pić chce. Patrz, mam tu buteleczki.
Tak czy nie? Nie no, nie zrobię tego. Dlaczego mi zepsułeś moją pracę?
To nie ja, to Creeper.
Musimy zakończyć ten odcinek.
Dlaczego?
Moim, jak to się mówi, rytuałem. Więc trzymajcie się, papa.